Mała wiewióreczka z miękką rudą kitą złapała w locie żołędzia. Mniam, mniam, czeka mnie pyszny deserek, pomyślała. A do tego pada drobny deszczyk, więc wszyscy uciekają z lasu. Będę miała ciszę i spokój. Kapiące kropelki deszczu wygrywały swoją melodię na listkach, przez co cały czas było słychać delikatny szum. Z oddali niósł się tupot uciekających ludzkich nóg. Zwierzęta schowały się w swoich norkach lub pod drzewami i słuchały uspokajającej melodii deszczu. Cieszyły się ciszą i spokojem. Cóż za muzyka, kiedy jednocześnie tyle kropel wody uderza w liście o różnych kształtach i rozmiarach. Słyszysz? Wiewióreczka rozglądnęła się dookoła. Las wyciszał się i uspokajał. Niby wydawał się uśpiony, a jednak tętniło w nim życie. Listki szumiały, utulone spokojnym wiatrem. Deszczyk wygrywał swą melodię, raz po raz zaśpiewał ptak. Wiewióreczka spokojnie zajadała swojego żołędzia, obracając go w łapkach. Pyszności! Nagle kątem oka dostrzegła małą dziewczynkę z mamą, które stały nieporuszone pod parasolem. Zdziwiła się ich obecnością, bo zazwyczaj ludzie uciekali z lasu w deszczu. A te dwie osoby stały i w ogóle się nie ruszały. Popatrzyła na nie chwilkę i pomyślała. Takich gości lasu to ja lubię. Nie krzyczą, nie hałasują, nie łamią gałęzi. Można sobie żyć spokojnie w swoim leśnym domku. Wiewióreczka poczuła się bezpiecznie i kontynuowała jedzenie. Tymczasem mała Ala z mamą stały i patrzyły zauroczone na piękną kitkę wiewiórki, jej małe pazurki i żołędzia, którego obracała w łapkach z wielkim sprytem. Ala, która nie chciała przestraszyć wiewióreczki, również poczuła tę wyjątkową aurę lasu. Zrozumiała, że kiedy się nie rusza, to tak naprawdę bardziej widzi to, co dzieje się wokół.
Kiedy na chwilę przestaje mówić, słyszę, jak śpiewają ptaki, jak szumią liście drzew, jak gdzieś w krzakach obok tupta ptaszek. To było bardzo wciągające i fascynujące. Była tak cichutko, że słyszała nawet bicie własnego serca. No i mogła patrzeć na piękną wiewiórkę zajadającą się smakołykami. Och, ile życia wokół, pomyślała. Tymczasem wiewióreczka skończyła swój deser i zeskoczyła z gałęzi i pobiegła w głąb lasu. Ala uśmiechnęła się do mamy, mówiąc: Chyba mam nową zabawę. Nazwę ją Cisza w lesie. Możemy tutaj przychodzić częściej? Może jak będę się tak bawić, to zobaczę i usłyszę więcej ciekawych zwierzątek. Mama uśmiechnęła się i podała jej rękę. Wracały w ciszy, gdyż dziewczynce udzieliła się ta leśna atmosfera. A deszczyk uderzał delikatnie w parasol, uspokajając coraz bardziej z każdym kolejnym uderzeniem.